Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. I co my tutaj mamy? Jest to transformator toroidalny, e, uszkodzony. Trafo oczywiście z paczki od Szymona z Gniezna. E, pozdro serdecznie Szymon, wielkie dzięki. Kiedyś już taki transformator rozbierałem. E, ten taki bardziej jest poklejony, no ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jest tutaj miedziucha. Ile on waży? Bo waży sporo. Kilo siedemset dwadzieścia osiem gram, także w złomie to by tam zniknął za ile? Za złoty trzydzieści osiem. No na pewno jest wiele, wiele więcej wart. No ale będzie trzeba się z nim troszeczkę pomęczyć, bo on taki już taki inaczej jakoś tak poklejony, polepiony. Ktoś tu już tutaj próbował coś działać, no ale jak widać w przekroju na pewno jest w środeczku miedziucha. E, mój pomysł na to jest taki, że nie wiem, no spróbuję pierw może i wybić to ze środka tą tuleję. Zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Jak nie, no to klasycznie będę nacinał tutaj wzdłuż tego, tej obręczy, że tak powiem, żeby to powyciągać i potem wyplątać, tylko że najlepiej by było się pozbyć tego środka, bo to widzę będzie, będzie ciężko. Jest tutaj coś tak poklejone, tak więc zapowiada się orka, rzeźnia, <laughs> zapowiada się walka, no albo pójdzie to prosto. Tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam wszystkich na odcinek. No i co, życzę miłego oglądania. Zobaczymy, ile będzie na podsumowaniu. No, nic to nie daje. Nic się nie przybija. No, będzie rzeźnia z tym klejem, coś widzę, coś czuję. Nie, bo jeszcze spróbujemy jeszcze inaczej. To z tej strony, jakąś rurką. No, nie chcę to ruszyć, nie chcę. Dobra, zabieramy się za nacinanie. E, tylko tak widzę, żeby mieć chyba lepsze kawałeczki. To tu sobie pierw ponacinamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, trzeba próbować, nie ma co gadać, trzeba działać.
No jest pięknie. E, sowa już się cieszy, bo będzie e, dostawa miedziuchy, a więc będzie ruda na wagę. Nie ma to tamto, na pewno będzie. No i co nam zostało? <laughs> Został taki oczywiście ogryzek. Tej tulejki to za bardzo nie mam jak wybić. Wygląda taki, taka pień z jakiegoś drzewa. Oczyszczony. Tyle złomiku oczyszczone z tworzywa. No i pełna tacka z kanału pociągowo, pozdro Krzychu. No, miedziuchy. Tak więc co, wyciągamy wagę, ważymy, zobaczymy, ile to wszystko jest warte. Jest i waga, odpalamy. No i tak podsumowując, ten transformator toroidalny, szkoda, że od razu ta tulejka ze środka nie wyszła, no bo wtedy było zdecydowanie łatwiej, no ale pokaleczyłem to, pokaleczyłem, no i mamy. Co my tu mamy? Kilo tam trzysta ponad było. Rdzeń waży kilogram czternaście gram, czyli co będzie tutaj? Z trzysta gram miedziuchy. <laughs> No zobaczymy. To licząc po osiemdziesiąt groszy, cyk, osiemdziesiąt jeden groszy dostaniemy za ten kawałeczek złomu. Zapisujemy, zapisane, cyk, złom oczywiście tutaj, do złomu, poleciało, poszło. No i co? Ruda na wagę. Przygotujemy sobie jakąś inną tackę. Czad już szaleje. Już tam, kurde, czad szaleje.
Panna strzela,
Jak się ubieram, oczy otwieram, gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, gdy jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę,
Jak najwięcej
ruda na wagę. Tacka na wagę, e, tarujemy, no i co? Wsypujemy miedziuchę, policzymy sobie tam po trzydzieści jeden złotych. W ten sposób miedź mix. Te ceny cały czas idą w górę, dół, góra, dół. No ale zanim dojdzie do sprzedaży, to ja zapewne też po innej cenie sprzedam. No, często zwracacie uwagę na to, że tam jest inna cena, no ale dzisiaj liczymy po trzydzieści jeden złotych. No i co? Wsypujemy miedziuchę tutaj. Teraz co? Ja chyba sobie muszę kamerę przepiąć jednak, bo tak jedną ręką tutaj nie uda mi się tego zrobić tak jak chcę. Tak jest zdecydowanie lepiej. No i co? Lecimy z miedziuchą. Tam to się nie rozsypało za bardzo. Czy będzie te trzysta gram? Czy może więcej? Jest więcej. Czemu to tak wyszło? Eee, a bo tam chyba kilo osiemset ważył. Co ja to, co ty to flaming? Gadasz, jakie, jakie kilo trzysta, jak to przecież ważyło? No. Pamięć mnie zawodzi. Dobrze, mamy pięćset dziewięćdziesiąt cztery gramy miedziuchy, super, osiemnaście czterdzieści jeden. Dodajemy złomik, mamy dziewiętnaście dwadzieścia dwa. A więc fajny, fajny zarobek, tak więc co? No praktycznie sześćset gram miedzi z tego właśnie e, transformatorka. No i fajnie, sowa się cieszy. No i co, sowa uradowana. A więc czas na zasypywanie tutaj zielonego wiaderka miedziuszką. Coś tam ubijemy. No i lecimy, lecimy z miedzią. Kiprujemy. No, troszeczkę tam się rozsypało, no ale będą kiedyś znowu porządki za warsztatem. To tam też już trochę miedzi się odłożyło. Tu, o, tu jeszcze od spodu, patrzcie te folii. No pełno, pełno tej takiej folii. No ale nic, co zrobimy? Nieraz trzeba tak o miedź powalczyć. Wrzucimy wiadro na wagę. No to już chyba jedenaście kilo chyba jest tutaj, panie. No jest, jedenaście kilogramów się już uzbierało. Fajnie, jeszcze z kilogram, będzie dwanaście i będzie kompresowanie i myślę, że tak się w depozyt wrzuci. Kolejne dwanaście kilogramów, no to jeszcze kilogramik. Tak więc fajnie, super to wygląda. Dobra, wiadro na dół. No i co, no taki typ demontażu. E, transformator e, Toroidalny, tak, <laughs> nowa nazwa. Ktoś mi to kiedyś napisał w komentarzu, że to nie jest normalny trafo, tylko taki. Ja też się uczę. Eee, bo jak dla mnie to wcześniej trafo to trafo, cewka to cewka, a miedź to, to miedź. Dobra, standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.